Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj mamy pierwszą niedzielę miesiąca w większości naszych zborów. Stół Pański, Wieczerza Pańska. Taki wyjątkowy czas, kiedy poza głoszeniem słowa mamy w zwyczaju również spotykać się właśnie w ten szczególny, nakazany nam w Słowie Bożym sposób, aby wspominać śmierć Pańską, wspominać śmierć i zmartwychwstanie naszego Pana. Tu dodam, że nie wieczerzę pańską, czy ostatnią wieczerzę, jak niektórzy mówią, dlatego że śmierć pańską zwiastujemy, aż On przyjdzie. I właśnie o tym fragmencie chciałbym powiedzieć. Pierwszy Koryntian, jedenasty rozdział, dwudziesty szósty werset. Ilekroć ten chleb jecie, a z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż On przyjdzie. Myślę sobie, że jest to czymś wyjątkowym, szczególnym. Kazanie jest taką pewną rzeczywistością subiektywną, w tym sensie, że są ludzie, którzy mogą całe życie mówić kazanie na ten sam temat, na przykład o ewangelizacji. Ktoś inny cały czas może mówić o czymś, co mu leży na sercu. I w pewnym sensie mówienie kazań jest zawsze troszkę narażone na taką właśnie subiektywność, pewne jakby jest, jest podatne na skrzywienia osobiste różnych ludzi. Też można by powiedzieć, że różne kościoły mają różne jakieś takie ulubione tematy dla swojej tożsamości, dla, no, dla podkreślania jakiejś swojej właśnie odrębności od innych kościołów. Natomiast Stół Pański czy Wieczerza Pańska jest takim momentem, kiedy, o ile oczywiście ono kieruje poza samego siebie, bo to jest pytanie. Są takie kościoły, gdzie myślę, jakby ten Stół Pański sam w sobie jest ośrodkiem. I myślę, że jakby tutaj w tym momencie jest problem, bo znak jest od tego, by kierować nas do tej rzeczywistości, którą, którą ma wskazać. Ale właśnie, Stół Pański jest takim znakiem, szczególnym znakiem, znakiem naznaczonym, wybranym przez naszego Pana, znakiem, z którym On się utożsamia, dlatego nazywa ten chleb i to wino swoim ciałem i krwią. Innymi słowy, ukazuje, że, że jest to moment, wydarzenie, doświadczenie szczególnie mu bliskie, kiedy chce być razem z nami, kiedy chce zasiadać razem z nami przy tym stole. Ja zawsze mówię w trakcie Wieczerzy Pańskiej, że to nie jest nasz stół, a to jest stół naszego Pana Jezusa Chrystusa. On sam zastawia ten stół w jakiś, można powiedzieć, prawdziwy sposób przed nami, bo On się utożsamia z tym chlebem i z winem. Mówi, przyjmując ten chleb i to wino, macie udział we mnie. Oczywiście przyjmując przez wiarę, to trzeba podkreślić w Polsce.
Ale jest to szczególny moment. To jest to szczególny moment społeczności, jest to szczególny moment tego, kiedy Chrystus się do nas przyznaje, kiedy nas nie odrzuca, kiedy pokazuje nam, że nie wstydzi się nas. To, że siedzimy przy kogoś stole, myślę, że zawsze jest znakiem tego, że ta osoba nas się nie wstydzi. A to jest stół Jego, to nie jest stół mój, to nie jest stół twój, to nie jest stół twojego zboru, to jest stół naszego Pana Jezusa Chrystusa, który sam zastawia ten stół i w pewnym sensie przygotowuje nas na ten ostateczny moment, który myślę, że wszyscy powinniśmy pamiętać, kiedy On przyjdzie. Ale kiedy On przyjdzie, to będzie nie tylko moment chwały i potęgi i wymierzenia słusznego gniewu tym, którzy nie umiłowali Jego przyjścia, ani pierwszego, ani drugiego, ale również będzie to moment wesela baranka, kiedy Jego oblubienica się już przyozdobiona i w pełni, że tak powiem, wszystkie osoby będą dodane do tej uzupełni-, do tej oblubienicy, czyli Kościół będzie już w pełni kompletny, wszyscy ludzie, którzy się mieli nawrócić, się nawrócą, wszyscy będą usprawiedliwieni, wszyscy będą przyozdobieni również uświęceniem, dziełem Ducha Świętego w swoim życiu, dobrymi uczynkami. I słuchajcie, i to będzie ten moment, kiedy będzie prawdziwa uczta. Uczta naszego Pana z Jego ludem, ludem przygotowanym mu przez Ojca, przygotowanym przez Ducha, przygotowanym przez Jego ofiarę, oczyszczającą ofiarę na krzyżu. Na ten moment, mam nadzieję, czekamy. O tym momencie będzie nam mówić dzisiejsza Wieczerza Pańska i chciałbym, żebyśmy przede wszystkim właśnie na tym się skupili. Dzięki Chrystusowi, dzięki dziełu zbawienia dokonanemu w Nim, to wszystko jest dla nas możliwe. Niech Jemu wznosi się chwała. I kiedy będziemy przyjmować dzisiaj ten chleb i to wino, pamiętajmy, że to są znaki Jego łaski dla nas, Jego śmierci, Jego śmierci za Jego ciało, za, za Kościół, Jego krwi przelanej w nasze miejsce dla odpuszczenia naszych grzechów. Uwielbiajmy Go i czekajmy, bo On przyjdzie, On wróci i jest na co czekać. Jemu niech będzie chwała, a my w tej wierze nie ustępujmy i trwajmy. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony, błogosław dzisiaj wszystkie nabożeństwa, szczególnie proszę, Panie, błogosław swój stół, swoją obecnością, przemawiaj do naszych serc i zmieniaj nas dla Twojej chwały, bo jesteś tego godzien. Z Bogiem, do zobaczenia.